Witam moi drodzy. Jestem w Kryspinowie, niedaleko Krakowa. Kto zechce, niech zerknie na mojej stronie na mapkę, którą dzisiaj zamieściłem. Zobaczycie tam takie dwa zbiorniki, pomiędzy którymi biegnie droga. To jest ta droga, a to jest drugi zbiornik. Miejscowość nazywa się Kryspinów. Jak widzicie, to są takie zbiorniki powyrobiskowe, jakieś piaskownie tu kiedyś prawdopodobnie były lub coś takiego. Zresztą wcześniej kawałek mijałem czynną. Ja przepraszam za to buczenie, ale tutaj pan opróżnia to i toja i ta maszyna tak buczy. Do czego zmierzam? Ja tutaj często bywałem w latach mojej wczesnej młodości, miałem 19-20 lat. Bywałem tutaj bardzo często i uważałem to miejsce za urokliwe. Zawsze mi się to podobało. Zresztą, jak widzicie, są tu nawet piaszczyste plaże, piaszczyste brzegi. Zawsze było tutaj pięknie, dużo roślinności, szuwary. No było tutaj po prostu pięknie. Co się zmieniło? No powstały płoty. Jak widzicie, moi drodzy, wszystko jest ogrodzone. Teraz po sezonie oczywiście można tu wejść, bramka jest otwarta, natomiast na tablicy znajduje się cennik, który obowiązuje, jak rozumiem, w sezonie, łącznie z parkowaniem na tym placyku, na którym teraz stoję. I po co ja to wszystko mówię? No mówię to po to, że zastanawiam się nad tym, gdzie powinny być granice tak zwanego świętego prawa własności, bo zaczynam wyobrażać sobie sytuację, w której ktoś kupi sobie w tym kraju albo w jakimś innym kraju rzekę i ją po prostu ogrodzi. Ja rozumiem, że trzeba uzyskiwać zwroty inwestycji. Ktoś tam zainwestował, widzę, w jakieś nabrzeżne budowle, jakąś plażę, jakieś rowerki, tutaj stoi jakiś grill bar. Ktoś zainwestował w to pieniądze i chce czerpać z tego zyski. Tylko czy niszcząc to miejsce tymi płotami, to miejsce całkowicie straciło swój urok. Jest po prostu brzydkie. A czy to jest dobry sposób na to, żeby ten zwrot tej inwestycji uzyskać? Nie wiem, nie mam dobrego rozwiązania, natomiast myślę chyba, że takich rzeczy po prostu nie powinno dać się kupić. Tak mi się wydaje, że po prostu stawy, jeziora, rzeki, nie będące, nie wiem, wykonane przez właściciela ziemi. Ja rozumiem, że ktoś sobie wykopie staw na swojej działce i to jest jego staw. Natomiast takie rzeczy chyba nie powinny stawać się prywatną własnością.
No tak sobie myślę. To właściwie tyle. Jak zobaczę coś ciekawego, to nagram coś dalej. Dziękuję, jadę sobie dalej. Witajcie moi drodzy ponownie. To już praktycznie ścisłe centrum Krakowa. Jak widać, statki pływają po rzece. Tu jest coś, nie wiem co. A Wawel jest za tymi krzakami. Pokażę wam za chwilkę. Zatrzymałem się, żeby sfilmować pływające po rzece tramwaje wodne? Tak się to chyba nazywa gdzieś w Europie. Nie wiem, czy tak się nazywa również tu. Czy są to po prostu statki wycieczkowe. Ale wyglądają bardzo przyjemnie i malowniczo. Kraków. Kraków zasługuje na to, by poświęcić mu przynajmniej jeden dzień. Także myślę, że dziś trochę pobędę w mieście. A na noc pewnie odjadę gdzieś w bardziej, no gdzieś nad Wisłę, pewnie w jakieś zielone tereny. Ale nie wykluczam, że jutro ponownie wrócę do Krakowa, żeby trochę pobyć. A to miasto zawsze budziło i budzi mój sentyment. To na razie tyle. Od ostatniego nagrania minęło zaledwie 2 minuty, aczkolwiek tramwaj widzę płynie w drugą stronę, więc chyba nawrócił. Tak, nawrócił. No i Wawel obiecany. A więc dotarłem do centrum Krakowa. Tam widać wieżę Kościoła Mariackiego. Prawdopodobnie będę musiał przekroczyć rzekę. Zaraz sprawdzę na mapie, ale jestem prawdopodobnie na prawym brzegu Wisły, a więc żeby dostać się na Starówkę, muszę przekroczyć rzekę. Myślę, że wzdłuż mostu, on się nazywa chyba Grunwaldzki. Pewnie będzie ścieżka rowerowa, żeby przejechać na drugą stronę. No i obejrzymy sobie Kraków z bliska. Jeszcze raz tramwaj. No to na razie. Ja mam nadzieję, że większość z Was widziała Kraków. Kto nie widział, zachęcam gorąco. Jest to obowiązkowy chyba punkt na mapie Polski. Tak wygląda zakole Wisły pod Wawelem.
Mimo to, że jest naprawdę dzisiaj bardzo zimno, sporo wycieczkowiczów, jest już późne popołudnie, sporo wycieczkowiczów, panowie okutani w kurtki grają sobie w szachy na wale Wisły. Stąd niestety już ich nie widać, bo tam gdzie grali było ciasno i nie miałem jak się zatrzymać, więc stanąłem dalej, ale uwierzcie mi, siedzą sobie panowie w wieku już emerytalnym i grają w szachy, pomimo to, że jest zimno. Tak wygląda ta część Wawelu, pod którą właśnie się zatrzymałem już z bliska. A tam, nie wiem czy będzie widać, spróbuję powiększyć. Tak, to jest on. O, tu jest. Za latarnią dokładnie. No, musicie mi uwierzyć. To jest smok wawelski. O, słabo go widać. Zmniejszę troszeczkę obraz, żeby ostrość była. Ja może podejdę bliżej do smoka. Pokażę wam go. A, no tak. Aleja Gwiazd, kochani. Mamy tu Aleję Gwiazd. Proszę bardzo. Pan Benedikt. Pewnie straszna siara, ale nie wiem, kim był pan Benedikt. Tego pana też nie znam, ale widziałem na początku, że była Agnieszka Holland. Znam. Claudia Cardinale oczywiście znam. Romek Polański, Krzysztof Zanussi i Agnieszka Holland. Tutaj się to zaczyna. No oczywiście nie będę wam pokazywał wszystkich. Jest tego trochę. A my szliśmy do smoka. No więc idziemy do smoka. Oczywiście będzie trzęsło, skoro idziemy. Spróbujemy zobaczyć go z nieco z bliska. W sezonie to on czasami zieje ogniem, ale teraz chyba nie zieje. Choć ludzie stoją jakby czekali, że zionie, ale chyba nie zionie. No, teraz już powinno być go widać. Oto on. Smok wawelski. A tam jest jego jama. Nie warto wchodzić. Głównie to śmierdzi. O, proszę zobaczyć, nawet na Wiśle jakieś prace też się toczą. Tu jakieś barki płyną z koparką. No ładnie jest, chociaż zimno. To na razie tyle. Zobaczymy, może wbije się na Stare Miasto. To odezwę się z rynku. Pa, pa. Mam nadzieję, że słychać.
Zdążyłem chyba na samą końcówkę. Mam nadzieję, że było słychać chociaż ostatnie nuty. A jestem oczywiście na rynku Starego Miasta. Gra, ale z drugiej strony, więc bardzo, bardzo cichutko. Nie wiem, czy usłyszycie. No chyba nie muszę opowiadać, co tu widzimy. Jak zwykle gwarno, ludnie, mnóstwo ludzi, ale mimo wszystko pięknie. Wszystko odmalowane. Właściwie można powiedzieć, Kraków zaliczony. Natomiast ja na pewno się tu jeszcze pokręcę. Myślę, że aż do zmroku. Myślę, że pokażę Wam jeszcze, jak będzie wyglądało to, gdy będzie oświetlone. Tu wszędzie są ścieżki rowerowe, więc można jeździć i po ciemku. Damy radę. Adaś Mickiewicz. I karety. Mnóstwo karet. Ratusz. Jeszcze dzisiaj chyba nie było. Ładnie to wygląda. O, ciepło.